Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku wagi w czytaniu na lipiec 2020. Kochani, jeden duży rozkład, miłość, praca oraz rady i ostrzeżenia od sił wyższych dla Was na miesiąc lipiec właśnie. Ja się zabieram oczywiście za tasowanie kart, jednocześnie zapraszam Państwa bardzo serdecznie do wysłuchania tego horoskopu. Tasując karty jak co miesiąc, jak zwykle przypominam oczywiście, iż energie w tarocie są dualne, tak? Więc jeśli ktokolwiek z Państwa słucha tego czytania, tak, a ja odczytuję ten rozkład tak, jakbym robiła to na przykład dla mężczyzny, ponieważ tak układają się karty, a jesteś kobietą i ta sytuacja koresponduje z wydarzeniami z Twojego życia, to jak najbardziej należy sobie tą energię męską zamienić na żeńską, żeńską na męską. Jest to jak najbardziej możliwe, jest to jak najbardziej, jak najbardziej wskazane, kochani. Przypominam Wam również, iż są to rozkłady ogólne, tak? Nie ma absolutnie, Szanowni Państwo, takiej możliwości, aby takie czytanie korespondowało z każdym z Państwa, tak? Ja nigdy nie wiem, do kogo, dla kogo są te przekazy, tak? I tak jestem naprawdę zdziwiona, że korespondują z tak olbrzymią ilością osób. Natomiast jeśli ktokolwiek z Państwa ma oczywiście taką potrzebę, ma ochotę spotkać się ze mną na sesji online, na sesji prywatnej, zajrzeć w karty, zobaczyć, co u Was słychać, to ja zapraszam oczywiście. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i tam właśnie za pomocą Messengera możecie Państwo pytać o terminy i szczegóły dotyczące sesji. Zapraszam bardzo serdecznie. A teraz zabierajmy już się za rozkład dla Was. Waga, lipiec 2020. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku wagi. Lipiec 2000. Miłość, praca, rady i ostrzeżenia od sił wyższych. Proszę o prowadzenie i ochronę dla waszego najwyższego dobra. Jakiś król pucharów cały czas mi tutaj przeskakuje. Energia mężczyzny dojrzałego. Mężczyzna spod żywioł wody, rak, skorpion lub ryby. Król pucharów, tak? Nie wiem, jak to się będzie odnosiło tutaj do rozkładu. Zobaczymy za moment. Waga, lipiec 2020.
Królowa buław z przełożenia, rycerz mieczy i, kochani, potrzeba bronienia swojej pozycji, tak? Jakiejś złośliwości ze strony mężczyzny, złośliwości ze strony mężczyzny, któremu wydaje się, że jest bardzo mądry, bardzo inteligentny, to dobre słowo, wydaje mu się, tak? Człowiek, który lubi robić dobre wrażenie, jakiejś złośliwości, atak w kierunku kobiety, energia kobiety 30-40 lat, energia kobiety dojrzałej, królowa buław, taka kobieta, która błyszczy, taka, która ma coś w sobie, taką niesamowitą siłę przyciągania. Często w ezoteryce, w karcie królowej buław mówimy o kobiecie, która jest czarownicą, tak? Jest czarownicą, czyli ma takie zdolności ezoteryczne i bardzo silną intuicję przynajmniej, tak? I atak jakiś mężczyzny, tak, w stosunku do tej kobiety, niesamowita potrzeba bronienia swojej pozycji przed atakiem tego mężczyzny. Dosłownie nie wiem, o co chodzi, zaraz być może będziemy mieli tutaj odpowiedź w rozkładzie. 6. No więc tak, jeśli ktokolwiek z Państwa jest tutaj singlem, to od Was, kochani, zacznę. Pokazuje mi się tutaj zawarcie takiej znajomości, która wywrze na Was w lipcu olbrzymie wrażenie, tak? Dociera do Waszego życia pojawia się w Waszym życiu jakiś mężczyzna, który wywołuje w Was taki efekt wow, to jest ten, na którego czekałam, to jest ten, o którym marzyłam, to jest ten, z którym chcę iść przez życie. Bardzo, bardzo silna taka energia przyciągająca Was w kierunku tego mężczyzny. Wy już widzicie tutaj po prostu ślub, stabilność, dzieci, rodzinę, wszystko, tak? No zjawił się książę na białym koniu. No i faktycznie zjawił się ten książę na białym koniu, tylko niestety nie wygląda tak słodko. No rzeczywiście książę na białym koniu, <laughs> tak? Rycerz pucharów. No niestety sama definicja karty rycerza pucharów to uwodziciel, romantyk, człowiek zakochany w samym romansowaniu, człowiek, który przepięknie potrafi udawać, że to miłość, tak? Cokolwiek z tym mężczyzną tak naprawdę to tylko i wyłącznie romans, tak? Natomiast za każdym razem ktoś, kto jest pokazany w karcie rycerza pucharów, to jest człowiek, który naprawdę tak potrafi omamić, tak potrafi przekonać do swoich uczuć, do swoich intencji, do swojej miłości, zakochania i w ogóle, że po prostu kobieta wymięka, dosłownie, tak? Mówiąc takim kolokwialnym językiem, ulega po prostu, rozpływa się pod wpływem działań, słów, zachowania i w ogóle tego mężczyzny. Teraz tak, karty mówią, iż jest to mężczyzna ogólnie bardzo niedojrzały, tak? Facet bardzo niedojrzały. Mężczyzna, który ma taką postawę roszczeniową do całego życia. Wszystko mu się jak gdyby obligatoryjnie należy. To czytanie, myślę tutaj dla singli spod znaku wagi, należy potraktować jako takie typowe ostrzeżenie. Dlaczego? Dlatego, iż Wy tak naprawdę z bardzo czystymi intencjami w kierunku tego mężczyzny, tak? Bardzo czyste intencje, nic nie ukrywacie, macie tutaj nadzieję naprawdę na poważny, solidny związek, już kreujecie sobie gdzieś tam w głowie wizję wspólnego domu, rodziny i tak dalej. Natomiast karty ostrzegają, aby absolutnie zwrócić uwagę, kto pojawia się w Waszym życiu, jakie faktyczne ma intencje. Przyjrzyjcie się temu człowiekowi, zanim naprawdę w tym związku utkniecie, ponieważ karta diabła mówi o wejściu w związek, o wejściu w jakąś zależność, z której niestety potem nie możemy się uwolnić, tak? Diabeł po prostu w tej karcie, tak, trzyma tych dwoje kochanków na uwięzi, tak? To jest jakaś taka dziwna, bardzo ciężka zależność, bardzo silne uzależnienie od drugiej osoby, gdzie Wy nie będziecie mogły z tego wyjść, tak? Tak jakby na przykład po jakimś czasie okazało się, po jakimś czasie, gdzie Wy zaangażujecie się w ten związek, będziecie żyły pod wpływem tych obietnic, emocji, zachowań tego mężczyzny, nakręcicie się, wkręcicie się w to bardzo mocno. Natomiast po paru miesiącach, kiedy przyjrzycie się, jak wygląda faktyczna sytuacja, to Wy już będziecie tak bardzo i tak mocno zaangażowana w tą relację, tak, z tym mężczyzną, że no niestety, ale dosłownie ten mężczyzna będzie podążał w kierunku innych kobiet, w kierunku innych romansów, w kierunku innych przygód i Wy będziecie o tą miłość, o tą zależność, o tą obecność tego człowieka, pomimo tego już będzie Was krzywdził, to będziecie o to zabiegać, tak? Dlatego jest to bardzo niebezpieczny i bardzo toksyczny, bardzo toksyczny związek. Także kochane singielki, a kochane dziewczyny, to samo pamiętajcie, jeśli jesteś mężczyzną i słuchasz tego czytania, jesteś singlem, tak? To równie dobrze wymieniając tą energię, taka kobieta może pojawić się w Twoim życiu, tak? W Twoim życiu właśnie w lipcu. Więc przyjrzyjcie się na samym początku, sprawdźcie w miarę możliwości wiarygodność takiego człowieka, bo naprawdę jest to związek toksyczny i to jest związek, który przychodzi do Was, to jest nowa osoba zupełnie w Waszym życiu. Ktoś, kto przyjdzie, zjawi się, pojawi się w lipcu tego właśnie roku. Czyli takie ostrzeżenie tutaj, kochani, dla naszych singli. A co tutaj dalej? Jeśli jesteście osobami w związku małżeńskim, osobami w związku, przepraszam Was, ale zaraz mi się tutaj zapomniałam podłączyć. O, Już. Kochani, jeśli jesteście, przepraszam za to. Kochani, jeśli jesteście osobami w związku małżeńskim, w związku partnerskim, tak, to uważajcie, bo tutaj również jest taka energia bardzo, bardzo romansowa. A Twój mąż, Twój partner w karcie Króla Pucharów, tak? Karta Króla Pucharów, a więc żywioł wody, rak, skorpion, ryby. Tutaj będzie odnowienie Waszej relacji, tak? Odnowienie Waszego związku. Była karta wisielca, także różnie tutaj pomiędzy Wami się działo, było jakieś zatrzymanie, tak? No jakaś niepewność, gdzieś tutaj coś pomiędzy Wami wygasło, jakaś taka rutyna dnia codziennego pomiędzy Wami zawitała od dłuższego czasu. Natomiast karty pokazują, iż tak naprawdę jesteście dobrym związkiem, jesteście dobrą relacją, jesteście ludźmi, którzy naprawdę się kochają, natomiast ta nuda i szara rzeczywistość, która gdzieś tam Was rutyna dopadła, tak, powoduje naprawdę drobny brak równowagi w związku formalnym. Drobny brak równowagi w związku formalnym. Natomiast karty pokazują tutaj coś zupełnie innego. Pokazują, tak, Twojego męża, Twojego partnera w karcie Króla Pucharów. To nie musi być wcale jego znak zodiaku. Twój mąż, Twój partner nie musi być wcale spod tego znaku zodiaku. Być może karty pokazują Twojego męża, Twojego partnera w takich właśnie energiach, w takiej właśnie energetyce. O co chodzi? Ktoś, kto jest wylewny, ktoś, kto ma potrzebę bliskości, ktoś, kto ma potrzebę uczuć, bycia przytulanym, bycia docenianym, bycia rozpieszczanym, tak, dopieszczonym jako mężczyzna, dosłownie. I tutaj jest takie zagrożenie, bo pokazuje się tutaj jakaś kobieta, pokazuje się jakaś trzecia osoba w związku, która będzie ewidentnie zainteresowana Twoim mężem, Twoim partnerem. I jest to kobieta, która, kochani, będzie po prostu bazować na wylewności jego uczuć, tak? Czyli ktoś, komu on się gdzieś tam zwierzy podczas jakiejś rozmowy, podczas jakiegoś kontaktu, czy przy jakimś alkoholu, w czasie jakiejś imprezy, coś takiego się tutaj pojawia. I to jest taka osoba, która wykorzysta, czy będzie starała się wykorzystać, o wiesz, ty jesteś taki biedny, no faktycznie, no żona cię nie docenia, no widzisz, a jesteś taki, a taki, a taki, wiecie same jak to jest. Ewidentnie ktoś taki będzie tutaj się kręcił w życiu twojego mężczyzny w lipcu, koło waszego związku, koło waszej relacji. I to jest kobieta, która będzie bardzo, bardzo o tego mężczyznę zabiegać. Także zobaczcie, bo tak naprawdę tutaj nie ma żadnych jakichś skrajnych, niedobrych energii, wydarzeń i tak dalej pomiędzy Wami jako związkiem i szkoda by było naprawdę, żeby pod wpływem jakiejś emocji, chwili, czegoś takiego i alkoholu, powtarzam, tak, bo król pucharów to również człowiek, który nie stroni od alkoholu, tak, a więc w takich sytuacjach może tutaj dojść po prostu do zdrady, do No po prostu, no, może pan król pucharów ulec tutaj po prostu wpływom i adoracjom tej kobiety. Także bądźcie czujne dziewczyny, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Szkoda naprawdę pięknego związku, który tworzycie. Tak? Było różnie w waszym związku, i z górki, i pod górkę, różne problemy, różne trudności razem przeszliście, ale przeszliście. Jesteście bardzo silnym związkiem i naprawdę czasami temu szczęściu trzeba, kochane, pomóc. Co tutaj jeszcze się pokazuje? Dla wszystkich osób spod znaku wagi lipiec 2020 jest takim okresem ogólnie tutaj romansowym. No wagi będą romansować, tak? Wagi będą romansować. Pokazuje się tutaj możliwe nawiązanie kontaktu, nawiązanie romansu dosłownie poprzez wymianę wiadomości, poprzez internet, tak? Czyli jakiś, nie wiem, Messenger, Facebook, jakieś takie media społecznościowe, portale randkowe, tego typu rzeczy. I pokazuje się tutaj, no, że to jest takie trochę no, na oślep, ja się boję, nie robiłam czegoś takiego, albo nie znam mężczyzny, nie znam kobiety, nie wiem, czy faktycznie można się z kimś takim spotkać, czy to dobry związek i tak dalej, i tak dalej. Pokazują się jakieś lęki, ponieważ ze strony tego mężczyzny będzie tutaj zaproponowane dla Was spotkanie, poznanie się i cały ten lipiec pokazuje się tutaj naprawdę bardzo dobrych energiach, tak? Czyli zacznie się od kontaktu poprzez internet w lipcu i to bardzo szybko się tutaj ta relacja będzie tutaj się rozwijać, tak? Czyli najpierw jakieś spotkanie, potem następne, potem jakiś wyjazd. Mężczyzna w karcie Króla Pentakli, tak? Mężczyzna w karcie Króla Pentakli, około 40 roku życia i wzwyż, zamożny materialista, świetny biznesmen, często taki pan z brzuszkiem, tak? Wygodny, lubiący komfort i tak dalej, i tak dalej. I ktoś taki dojrzały będzie tutaj zabiegał o kontakt, o wzajemność tej relacji, rozbudowanie tej relacji pomiędzy Wami. Karta kochanków dla wszystkich osób spod znaku wagi na lipiec 2020 roku. Kochani, teraz tak, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o finanse, ostrzeżenie dla Was na lipiec. Jeśli ktokolwiek z Państwa planuje tutaj jakiś kredyt, tak, jakiś kredyt <clears throat> dotyczący inwestowania, rozbudowywania jakiejś swojej firmy, tak, to nie mówimy o pieniądzach, które mają być wydane, nie wiem, na dom, wakacje, samochód, cokolwiek. Mówimy tutaj o pieniądzach, o kredycie, który miałby być zaciągnięty w celu sfinansowania jakiegoś przedsięwzięcia. Jeśli na przykład mówimy o leasingu jakimś samochodowym, a dotyczy to pracy, tak, czy samochód firmowy, absolutnie nie, tak? Ten lipiec nie jest czasem na branie jakichkolwiek kredytów, tak? Kredyt wzięty przez osoby spod znaku wagi w lipcu, właśnie taki jakiś inwestycyjny, i tak dalej, i tak dalej. No niestety spowoduje w dalszym etapie, tak, przez wiele następnych miesięcy poważne trudności ze spłatą tego kredytu. Nie lipiec, tak, poczekajcie, potem energie się tutaj troszeczkę zmieniają, także myślę sierpień, wrzesień jest tutaj dużo bardziej korzystnym czasem, a szczególnie wrzesień na takie decyzje, na takie posunięcia. Pokazuje się tutaj dla osób, które poszukiwały pracy do tej pory, nowa praca, nowy początek, formalna umowa, radość, świętowanie, radość, świętowanie z tego powodu. Także lipiec, osoby spod znaku wagi, które poszukują pracy, lipiec będzie takim miesiącem, który tą pracę na umowę formalną dla Was przyniesie. Będziecie z tego powodu świętować. A co tutaj się pokazuje jeszcze? Pokazuje się możliwość podjęcia jakiejś pracy, współpracy z kimś. Tak? Dwie osoby chcą razem coś zrobić. Tak? Na przykład Ty z koleżanką, chodź otworzymy firmę albo coś tam razem będziemy robiły. Jest tutaj jakiś pomysł, jest jakieś tutaj czekanie potrzebne, tak? Ponieważ pokazuje się, iż Wy no, na zrealizowanie jakiegoś swojego pomysłu i tak dalej będziecie miały problemy nie tylko jakieś tam formalne, organizacyjne, ale przede wszystkim problemy finansowe, tak? Czyli tak jakbyście nawet razem w dwie miały za mało pieniędzy, aby ruszyć z tym interesem, z biznesem, cokolwiek chcecie tam robić na odpowiednim poziomie. Podpowiedź, rada od kart Tarota, iż mężczyzna, tak, mężczyzna powyżej 40 roku życia, mężczyzna dojrzały, mężczyzna dobrze sytuowany, ten mężczyzna może Wam pomóc, może to jakiś, nie wiem, brat, kuzyn, ojciec, tak, ktoś, z kim macie, utrzymujecie kontakt, tak, chodzi o kontakt telefoniczny, czy do siebie piszecie, czy dzwonicie, czy macie kontakt, tak, nie mieszkacie gdzieś koło siebie, tylko macie kontakt, Was dzieli odległość. Taki mężczyzna może Wam pomóc w realizacji Waszego projektu. Kochani, ja Wam pięknie dziękując za dzisiejsze spotkanie. Pewnie wielu z Państwa będzie wyjeżdżało na jakieś urlopy, na wakacje. Od tego jest w końcu lipiec, tak? Wakacje mamy. Kochani, życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze. Dużo słońca, dużo radości. Odpoczywajcie, ładujcie akumulatory, cieszcie się chwilą, cieszcie się sobą i do zobaczenia, kochani, w przyszłym